To prawda, jestem z Harcograniem praktycznie od początku, o ile dobrze pamiętam, od drugiej edycji. Harcogranie i poziom zmieniło się bardzo. Przede wszystkim cieszy to, że jest coraz większa ilość chętnych osób do parania się kulturą, do śpiewania, do tego, żeby stanąć na scenie, a sam fakt tego to już jest dużo. Patrząc z perspektywy pracy drużyn harcerskich, no to obycie ze sceną, mikrofonem jest dla nich bardzo ważne, bo zazwyczaj śpiewamy po prostu przy ognisku, podczas zbiórki i nie mamy takiej perspektywy. A tu jak najbardziej festiwal nam to daje. Daje też możliwość spotkania się, zbliżenia pomiędzy gromadami, drużynami, środowiskami harcerskimi już dziś z terenu całej Polski, bo jak Harcogranie się zaczynało, to był to festiwal stricte tutaj Hufca Starachowice, a dziś możemy powiedzieć, że jest to impreza ogólnopolska. No, przede wszystkim jak najwięcej uczestników, jak najwięcej dobrych dusz, sponsorów i ciągle podnoszącego się poziomu. Jeśli to wszystko zbierzemy do kupy, to Harcogranie ma szansę stać się jednym z najlepszych festiwali piosenki harcerskiej w naszej organizacji.